Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie, kochani, w środę 9 lipca. Dzisiaj usłyszymy fragment z Ewangelii według świętego Mateusza. Jest to rozdział 10, a wersety od 1 do 7. Prośmy Ducha Świętego o Jego pomoc. Duchu Święty, Duchu Światła i Miłości, prosimy Cię, abyś pomógł nam zrozumieć to Słowo. Otwórz moje serce, moją wolę i całego siebie na Twoją mądrość. Spraw, aby mój rozum był chętny do przyjmowania tego słowa i natchnień pochodzących od Ciebie. Amen. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jeszua zwołał swych 12 talmidim i dał im władzę wypędzania duchów nieczystych i uzdrawiania wszelkiej choroby i słabości. A oto imiona tych 12 wysłanników. Najpierw Szymon, zwany Kefą, i Andrzej, jego brat, Jakow ben Zawdaj i Johanan, jego brat, Filip i Bartalmaj, Toma i Matijahu celnik, Jakow bar Halfaj i Tadaj, Szymon Zelota i Judas Kiriot, który go zdradził. Tych 12 Jeszua wysłał z takim poleceniem: Nie wchodźcie na ziemię Goim i nie wkraczajcie do żadnego miasta w Szomron, lecz idźcie raczej do zabłąkanych owiec z domu Izraela. A idąc, głoście: blisko jest Królestwo Niebieskie. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Moi drodzy, dzisiaj mamy ciąg dalszy tej misji, którą Pan Jezus wyznaczył Kościołowi, wyznaczył apostołom i do dzisiaj misja ta trwa. Zaczyna się od tego, że Jezus zawołał swych 12, tych, których chciał. Przywołał do siebie 12 swoich uczniów i udzielił im władzy. Pan Jezus znał ich imiona. Te imiona są tutaj greckie, hebrajskie, one tak dla nas troszeczkę egzotycznie znaczą niż tak jak jesteśmy przyzwyczajeni. Piotr, Andrzej, Jakub, syn Zebedeusza, brat jego Jan, Bartłomiej, Filip, Tomasz, syn celnik Mateusz, Jakub, syn Alfeusza, Tadeusz, Szymon Gorliwy i Judasz Iskariota. Co nie zmienia oczywiście sensu tego, że Pan Jezus wybrał konkretne historie konkretnych ludzi. Czy to są ludzie doskonali? My wiemy, że nie, bo bardzo taka mądra pewna sentencja mówi, że Bóg nie powołuje ludzi doskonałych, ale powołanych udoskonala. On udoskonala. Jeśli ktoś ma o sobie takie wyobrażenie, że nie jest godny tego, by na przykład służyć Panu Bogu jako kapłan, siostra zakonna, czy misjonarz, misjonarka, brat zakonny, że nie jest godny, to owszem, zgadza się to, że nikt z nas nie jest godny, żeby czynić to, do czego nas Bóg wybiera, a więc do głoszenia Królestwa Bożego, sprawowania sakramentów. Ale z drugiej strony nikt z nas nie wybiera się sam i dopiero nikt z nas nie osądza o sobie, że no teraz jestem już godny, no teraz już się ponaprawiałem, już się poprawiłem tutaj i naśladujcie mnie ludzie, bo jestem taki doskonały. To, moi drodzy, tak nie działa ani w życiu kapłańskim, ani w życiu też i ludzi świeckich, was, którzy macie swoje powołania do bycia w rodzinie czy w małżeństwie. Tam nikt z nas nie jest doskonały, ale Pan Jezus wypowiada te imiona, nasze imiona. Też tutaj już troszeczkę abstrahując od powołania kapłańskiego, ale wybiera nas też do tego, żebyśmy usłyszeli to imię w Chrzcie Świętym zostało nad nami wypowiedziane. No właśnie, to moje imię, ja Ciebie chrzczę, ja Ciebie wybieram do tej mojej miłości, do godności i do tego, byś był świadkiem mojej miłości właśnie w tym świecie, abyś sam doświadczając miłości też był świadkiem tej miłości i był świadkiem Królestwa Bożego. Dlatego Pan Jezus tych ludzi, których konkretnie z imienia wybrał, z konkretną historią, tak jak nas, posyła też i mówi: idźcie i głoście, bliskie już jest Królestwo Niebieskie. Idźcie i głoście, bliskie jest Królestwo Niebieskie. To znaczy, z jednej strony Mówcie ludziom, cieszcie się, bo zostaliśmy zbawieni, bo Królestwo Boże jest blisko, bo zostaliśmy nazwani dziećmi Bożymi. Właśnie to imię, jeszcze raz, Chrzest Święty. Cieszcie się, radujcie się, nie dręczcie się. Kochani, mieliśmy ciągle, nieustannie dowody w Słowie Bożym i w historiach różnych, jak bardzo Pan Bóg wchodzi i pokazuje, że jeśli to i to i to się dzieje, to bliskie jest Królestwo Boże, to jesteście blisko Pana Boga. Bo nikt po ludzku z ludzi nie może tego uczynić, tamtego uczynić, czy chociażby zwyczajna przyroda, kosmos. Mieliśmy też okazję w minionych gdzieś tam dniach, czy ciągle jeszcze gdzieś się pokazują obrazy z kosmosu tego naszego kosmonauty, który gdzieś wystrzelił w przestrzeń kosmiczną. Więc cieszmy się tym, że ten świat jest tak piękny, bo jest stworzony przez rozumną siłę, którą jest Bóg. Rozumną i kochającą siłą jest Bóg. I dlatego w nim panuje harmonia. Bliskie jest Królestwo Boże. Skoro widzimy to, co widzimy, badamy, doświadczamy, to naprawdę bliskie jest Królestwo Boże. Bóg jest blisko nas. Bóg zamieszkał z nami, tak jak też kilka tygodni temu wyszliśmy z Panem Bogiem na ulicę w uroczystość Bożego Ciała. On zamieszkał z nami i wybiera nas po imieniu, abyśmy to też głosili. Owszem, by głosili to kapłani, sprawując sakramenty, ale by też głosili to ojcowie, matki, żony, mężowie, studenci, dzieci, młodzież, osoby starsze, schorowane, samotne, osoby pełniące zawody takie i inne, mieszkające w Polsce i poza Polską, niscy, wysocy, grubi, chudzi i można by tak, cieszcie się, bo bliskie jest Królestwo Boże i głoście to Królestwo. Bo jeśli przyjąłeś Jezusa za Boga przez Chrzest Święty, to Twoje imię jest zapisane w niebie i Twoje imię Bogu jest znane i Bóg chce, żebyś Ty doświadczył też tego posłania, że On Cię przywołuje, daje Ci władzę nad duchami złymi, że duchy złe nas nie targają nami, nie szarpią, nie więżą, nie niszczą, nie dręczą, bo daje nam władzę nad nimi przez wiarę, przez właśnie też przyjmowanie sakramentów, a więc Jezusa Chrystusa.
I mówi nam: idźcie, idźcie na cały świat i głoście. Bliskie jest Królestwo Boże. Więc idźcie, kochani, tam gdzie jesteście, swoim życiem, jeśli trzeba słowami, głoście, że Bóg jest pośród nas, jest z nami. Ale najpierw po prostu bądźmy świadkami świętości życia. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa i głoście, że blisko jest Królestwo Boże. Bogu niech będą dzięki. I do zobaczenia jutro, jeśli Bóg da, z Panem Bogiem.